Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz, z tej strony się kłania. Najzdrowszy sklep taoria kropka p l, Medycyna Zdrowia, biogabinet kropka e u i to wszystko w ramach Centrum Mocy dyplomowanych naturoterapeutów Elżbiety i Szymona Spolankiewicz. Ten krótki speech to krótkie nagranie, ale niezwykle istotne, bo znamy dosyć mocno dylematy zdrowotnościowe, które współcześnie trapią niesamowicie mężczyzn, kobiety i tytuł tegoż nagrania On i Ona. Tu pod, podeprę się ulotką, którą mamy również do dyspozycji, która w sposób prowadzący jak dziecko za rączkę podpowiada, jak wesprzeć się oprócz psychosomatyki, ale również jak tą psychosomatykę poprawić, aby to ten główny tytuł, który tutaj właśnie mówię, On i Ona, czyli o tym, żeby normalnie funkcjonować, normalnie funkcjonować w ciągu dnia, żeby umieć podejść, przytulić się, porozmawiać, uśmiechnąć się, ale również, żeby te wieczory, żeby te noce były również spełnione w sposób właściwy, a nie abyśmy kładli się totalnie zmęczeni i właściwie nie chce nam się nawet powiedzieć sobie dobranoc. Zatem On i Ona, na czym można oprzeć to właśnie On i Ona, korzystając z natury, bo natura dała nam wszystko, abyśmy zdrowi byli i żebyśmy spokojnie mogli funkcjonować w myśl naszej sentencji żyj zdrowo i żyj z pasją. Otóż ashwagandha, znakomity adaptogen, ten żeńszeń hinduski, prawda? Tutaj absolutnie sprawdza się w wyciszeniu umysłu, przeciwstresowo, przeciwzapalnie i tak dalej i tak dalej. I fantastycznie również wspiera te sprawy tytułu On i Ona albo Ona i On. Katuaba, znakomite rozwiązanie, które często również mamy do dyspozycji razem z yerba mate, ale nie tylko, bo można połączyć katuabę, można połączyć ashwagandę, można połączyć i pałdarkę oczywiście, która znakomicie się sprawdza u mężczyzn, szczególnie w remontach prostaty. Idąc dalej, katuaba wymieniłem. Damiana, która jest cudownym rozwiązaniem dla obojga płci, która również w sposób znakomity ustawia hormonalne te elementy u kobiet, ale również znakomicie remontuje wiele rzeczy u mężczyzn, więc on i ona, jeśli tym bardziej on i ona właśnie Damiany, na przykład przed planowaną, fantastyczną, upojną wieczor, upojnym wieczorem czy nocą, to zdecydowanie obojga, kiedy te Damiana wypiją w sposób znakomity. Potem i doznania tego przytulania się są nieporównywalnie ciekawsze, milsze, wspanialsze. A to wszystko natura, bo przecież główny inżynier wiedział, co czyni, dając nas na tej planecie, na tym świecie, jak również to wszystko, co, tak jak wspomniałem przed chwileczką, natura przy okazji daje. Lapako, lapacho, różnie jest to wymieniane, to jest właśnie głównie też pod kątem chłopaków, czyli ta prostata, żeby tam, kiedy ta prostata produkuje ten płyn, w którym te stworzonki, te stworzonki, stworzonka małe w ilości milionów mają dotrzeć do tych jajek i w konsekwencji powstają istoty da, Z haploidalnych powstają diploidalne i w konsekwencji rozwija się zarodek, potem rodzi malutki człowieczek. Idźmy dalej. Wilka kora, która jest znakomitym rozwiązaniem. Tutaj ja też dorzucę, że wilka kora, ale również dziurawiec, który warto wieczorem też wypijać, który wycisza, uspokaja, ale często też mówi się o dziurawcu jako tym narzędziu takim, które jakby połączyć wilka korę i połączyć żeńszenia syberyjskiego, to mamy tutaj dziurawiec. Oczywiście to tak do końca nie jest w stu procentach, bo każda z tych roślin ma inne cudowne właściwości, one się wzajemnie cudownie uzupełniają, ale wilka kora przecież to również nowotworowo, ale tutaj w temacie on i ona znakomicie się sprawdza. Moringa, która cudownie dokarmia organizm. Moringę mamy w postaci olejku moringa, którego można używać do twarzy, do włosów, do ciała. Również jest środkiem spożywczym. Co ciekawe, jest to jeden, jedyny olejek, który my znamy, o którym wiemy, że praktycznie nie jełczeje, czyli właściwie jego okres przydatności jest nieskończony. Oczywiście, jakbyśmy na słońce wystawili, to to jakieś tam paprochy wpadną i różnie może się zdarzyć, ale również mamy moringę oczywiście mieloną. Mieloną. Dlaczego generalnie moringa? Bo posiada masę aminokwasów, z tego dziewięć, z osiemnastu czy dziewiętnastu dziewięć to są te, które są niezbędne. dziewięćdziesiąt sześć składników odżywczych, czterdzieści kilka antyoksydantów, mikro i makroelementów, od groma i ciut ciut, mówiąc kolokwialnie, więc tu jest świetnym rozwiązaniem, więc jest w proszku, można z ashwagandą razem to podawać sobie w jogurciku, prawda, ale również w postaci liści. Świetnie się zaparza, jest bardzo fajna, skuteczna jest, szczególnie pita przed posiłkiem, najlepiej jeśli już jeden raz dziennie, to przed oczywiście kolacją, ale w ciągu dnia można posypać do suróweczki, można posypać kanapeczkę, więc rozwiązań tegoż jest bardzo, bardzo, bardzo wiele. Przypominam, wymieniłem tutaj kilka takich podstawowych: ashwagandha, katuaba, damiana, lapacho, wilka kora, moringa i oczywiście wspomniałem po drodze dziurawiec między innymi, wiele innych jeszcze wspaniałości. To nie są wszystkie, które wymieniłem, bo przecież jeśli chodzi o te sprawy, to tutaj również szczególnie panowie nie wiedzą pewnie, ale nasiona pokrzywy i wielu, wielu innych roślin, tu mamy specjalną półeczkę taką, w której można podremontować te tematy, żeby normalnie funkcjonować, bo to są istotne wbrew pozorom rzeczy, one wiele rzeczy nam potem ułatwiają. Mało tego, to jest również ten mechanizm on i ona, tego, tych wieczorów, tych nocy, a czasami poszaleć sobie w dzień, dlaczego nie, jest świetnym rozwiązaniem również zdrowotnościowym, kiedy ta energia przepłynie, ten żywy ogień przepłynie jeszcze, jeśli obojga ludzi, którzy on i ona kochają się, wielbią, są dla siebie wyrozumiali, wspaniali, tolerancyjni i kochający przede wszystkim i siebie, i partnera, partnerkę, przepraszam, męża, żonę. Są to cudowne, cudowne chwile. Zatem on i ona, zapraszamy serdecznie, podpowiemy, wyjaśnimy, bo zawsze trzeba parę może indywidualnych pytań zadać, może trzeba podejść do gabinetu, do biogabinetu i tam, żeby porozmawiać, żeby ktoś inny nie podsłuchiwał wtedy, kiedy jesteśmy, jesteśmy tu razem z małżonką. Jedno spokojnie może w gabinecie podpowiadać parę rzeczy, jedno, drugie może być tutaj na tej terenie sklepu, tego sprzeda- tej części sprzedażowej.
Tego, co natura dała nam do dyspozycji, a dała nam wszystko, żebyśmy zdrowi byli i żebyśmy mogli żyć z tą sentencją żyj zdrowo i żyj z pasją. Baw się dobrze, najzdrowszy sklep taoria kropka p l, taoria kropka p l, dlatego że online'owo również możesz tutaj wiele rzeczy znaleźć, zamówić, wyślemy po całej Europie, nam się to zdarza wysyłać. Idąc dalej, biogabinet kropka e u, abyś tam wszedł, czy weszła, zobaczyła, zobaczył, cóż my takiego dajemy do dyspozycji. Oczywiście jest to ogólny zarys, bo do ka-, do każdego trzeba podejść indywidualnie. Każdy żyje w innym środowisku, każdy żyje pod, w innym poziomie stresu, pasożytów, energetycznych pasożytów, różnych dziwnych rzeczy, posiłków, które spożywają, środowiska, w którym żyją. Są to niezwykle istotne elementy i czasami te same objawy u jednego, a u drugiego trzeba zupełnie coś innego zastosować, dlatego że samo środowisko jest tak różne, że trzeba tutaj troszkę innego, innego podejścia. Zatem zapraszamy serdecznie, to nasze cudowne Centrum Mocy online'owo, ale również stacjonarnie znajdziesz nas właśnie tu, skąd dzisiaj te, ten, to nagranie czynię, Czarnków, Kościuszki dziewiętnaście przez cztery, obok tutaj księgarnia, tutaj zaraz Totolotek, zaraz obok jubiler, dalej stomatolog, gdyby ktoś miał ochotę, a tam gdyby coś zjeść takiego tureckiego też jest możliwe. Zapraszamy serdecznie również do Trzcianki Orzeszkowej dwa, tam tylko we wtorki i, i piątki. Nie zmienia to faktu, że praktycznie od godziny siódmej do godziny trzynastej mam tam zajęcie i przychodzą ludzie, którzy już mają to światełko w tunelu i nie jest to pociąg, czyli szukają rozwiązań naturalnych, aby być zdrowym i niekoniecznie wydawać setki złotych w aptece. Ja wiem, że apteka jest niezbędna, potrzebna w wielu sytuacjach, jest absolutnie fajnym rozwiązaniem, ale w większości przypadków choroby przewlekłe absolutnie likwiduje się tym, co nam, nam natura dała. Natura dała nam wszystko, abyśmy zdrowi byli i żebyśmy mogli co? Żyć zdrowo i żyć z pasją. Baw się dobrze, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania i to nasze Centrum Mocy firmowane przez dyplomowanych naturoterapeutów Elżbietę i Szymona Spolankiewicz. Baw się dobrze i pamiętaj, on i ona mogą wspaniale funkcjonować w ciągu dnia, w ciągu wieczora, ranka i nocy. Baw się dobrze. Do miłego.